Żyjemy w wolnym i suwerennym kraju. A niepodległość to dla nas z jednej strony oczywistość, z drugiej jednak nieustanne przypomnienie o konieczności pielęgnowania pamięci.
To nasze wielkie zwycięstwa i klęski.
Zapraszamy do obejrzenia przedstawienia ukazującego najważniejsze wydarzenia związane z utratą, a później z odzyskaniem niepodległości przez nasz kraj.
Każdy podmuch i szept wskazują drogę, gdzie duch wolny jest.
Polska utraciła niepodległość w wyniku trzech rozbiorów dokonanych przez Rosję, Prusy i Austrię. Polacy walczyli nie tylko z bronią w ręku, w domach i na tajnych kompletach uczono języka polskiego, historii i miłości do ojczyzny.
Żołnierska nuta, legiony to strażników los, legiony to żołnierska nuta, legiony to ofiarny stos. Wrócił zabój jak za dawnych lat, dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Przybyli ułani pod okienko, przybyli ułani pod okienko, stukają, wołają, tuż panienko, stukają, wołają, tuż panienko.
W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, po stu dwudziestu trzech latach, Polska odzyskała niepodległość.
Polska to mój kraj, w Polsce jest mój raj. Kocham Polskę całym sercem, kocham Polskę więcej, więcej. Polska to mój kraj, w Polsce jest mój raj. Kocham Polskę całym sercem, kocham Polskę więcej, więcej.
Kocham Polskę całym sercem i kocham Was bardzo za to, co robicie właśnie.